Witajcie w Obserwatorium Romanum. W Obserwatorium Romana. Witajcie. Kolejny odcinek. A to przejęzyczenie pewnie nieprzypadkowe, albowiem dzisiaj pod obserwację Romana Nachta kładę religię. Romanie, <laughs> czy religia to duchowość, czy narzędzie manipulacji?
To jest odwrotność duchowości, odwrotność uduchowienia. To są uzdy, które zakładają nam na twarze i kierują bydłem, dokąd pójść. Jedni to jest mind control, to jest kontrola umysłów, to jest kontrola uczuć. Dlaczego ja mówię o kontroli nie tylko umysłu, uczuć? Ponieważ słyszymy to ze świata islamu i powinniśmy współczuć tym duszom. To jest tak silne, że oni stali się masochistami. Znowu oni, znaczy nie wszyscy muzułmanie. Islamiści, wojujący islam, ci, którzy chcą zginąć. Przecież Izrael przegrał wojnę w tej chwili z Hamasem tylko dlatego, bo oni mówią, ale my chcemy być masochistami, my chcemy być męczennikami, my, żebyśmy czekali 1000 lat, to w końcu, nawet jak to jednak my odejdziemy stąd jako męczennicy z podniesioną głową. Przegraliście. My chcemy być samobójcami, nam jest z tym dobrze. Mordujcie nam dzieci, zabijajcie nam kobiety, nic nas nie obchodzi to. My służymy, to jest religia? Nie. To jest głęboki stan hipnozy i oni żyją w posthipnotycznych reakcjach na pewne... Każdy, kto zajmuje się hipnozą, to wie, o czym ja mówię w tej chwili, a kto nie, niech się nauczy.
Ale Romanie, to dotyczy tylko jednej religii, czy wszystkich? Mhm.
Każda religia, jaka matka, takie córki są. Każda to idzie od tego, że można tak robić z ludźmi. Tam, gdzie jest wiara, tam jest niewiedza. Tam, gdzie jest wiara, tam będzie ignorancja. Ludzie będą ignorować, ale Pan Bóg powiedział nie zabijać.
Zawsze doprecyzujmy, który Pan Bóg co powiedział, nie?
Tak, to co mam? Tak.
Bo
Jak Pan, to już niedobrze. Nie mamy żadnego Pana nad sobą. Jest tylko Bóg Ojciec i Jego dzieci. Jest Stwórca i stworzenia. Nie ma żadnego Pana nad nami.
W religii musisz być posłuszna. Dlaczego? Bo Bóg objawił swoją wolę. Bóg objawił nam, objawił, ale nie powiedział, jeżeli nie to, to już pochodzi od kogoś innego. Objawił nam 10 przykazań. Nieprawda, On nie mówił, ja przykazuję wam. Objawiam wam, że możecie tak żyć długo i szczęśliwie. Live long and prosper. To samo Chrystus. Kazanie na górze wcale nie jest oparte, że on się oparł o palmę i przemawiał do ludu. Kto chciał, siadał sobie tam na piasku i słuchał, co on mówi. Skąd o tym wiemy? Dlatego, bo gubernator Judei, Pontius Pilatus, po polsku Piłat, wysłał Greka, swojego skrybę, Hormizjusa, żeby chodził po Jerozolimie za Jezusem i słuchał, co Jezus mówi. Bo kapłani judejscy powiedzieli mu, on namawia, żeby nie płacić podatków, on namawia, że no podatków to nie ma czegoś takiego. Za to od początku świata zabijano, jak ktoś nie chciał satanie płacić podatków. Tymczasem Hormizjus mówi nie. Jest to mąż wysoki, barczysty, który w ogóle nijak pasuje do tego ludu niskiego wzrostem, czarnowłosych, czarnoskórych i tak dalej. Oparł się o palmę i mówił, wszyscy jesteście braćmi, siostrami, wszyscy zeszliście z nieba na ziemię, możecie żyć tutaj całkiem inaczej, błogosławieni będą ci, co są cisi i spokojni. Nic nie mówił innego, nic nie mówił przeciw tym. Skoro mój ojciec pozwala, żeby Rzym tutaj panoszył się, niech się panoszy, ale wy pamiętajcie, nie stawiajcie oporu złemu, czyńcie dobro tym, co wam czynią zło. To co, mamy się dać zabić? Tak. Czemu? Bo on podał przykład, dał się zabić. To ja tak nie chcę, panie Romanie. I am not Jesus Christ. Ja to ciągle słyszałem w Ameryce. To idź do Wietnamu, do Korei, wracaj z jedną nogą do domu. Ja niedawno słyszałem, że pewien bez nazwisk, pewien ważny polityk polski tak wypowiedział się. Albo pokonamy, my pokonamy w liczbie mnogiej, albo my pokonamy Putina na ziemi ukraińskiej, albo krwią naszych dzieci w liczbie mnogiej. Niech każdy sobie skomentuje to, jak chce.
Nie wskazuję palcem, coś gdzieś wyczytałem i zacytowałem.
Wiesz co?
Wolno mi cytować.
Można by tak naprawdę uznać uwielbienie dla niektórych polityków za religię, dlatego że niektórzy za ideały polityczne dają się siekać. I na tym opieram moje przekonanie, że religie angażują najsilniej. Za religię wielu ludzi zginęło. To jest coś, co wydaje się wyssane z mlekiem matki, immanentne, możemy sobie używać różnych pięknych słów. Natomiast zauważcie, kochani, za religię ludzie giną, kończą życie podle, poświęcają swoje rodziny, chętnie stają do szeregu.
I chcą zginąć. Tak.
Religijny człowiek jawi się perfekcyjnym niewolnikiem swojego pana.
Religijna matka mówi, szkoda, że Allah mi nie dał 12 takich synów, jak ten, co właśnie poszedł gdzieś do supermarketu, czy gdziekolwiek i szahida, on się rozsadził tam.
Z pasem szachida.
Proszę bardzo. Gdzie jest macierzyński instynkt? Znikł religia. Teraz, czy oni się boją Boga? Tak. Dlaczego? Bo ich Bóg nie jest miłością, nie jest miłosierny. Oni mówią, że Allah jest miłosierny. Jak padniesz na twarz, będzie miłosierny.
Tylko żeby nikomu nie przyszło do głowy, że mówimy tylko o jednej religii, to proszę cię, bierz pod uwagę również te wszystkie inne, bo...
No to mamy inne religie.
<laughs>
Nigdzie nie jest napisane, idźcie i zabijajcie waszych wrogów. W tej chwili Izrael zabija swoich jawnych wrogów, którzy jawnie powiedzieli, że oni zrobimy co wszystko, żeby Izrael został wepchany do morza, bo za plecami macie morze, do morza. To, co teraz im robią, oni chcieli zrobić im. I teraz sobie razem robią ten warsztat. Ale Mojżesz mówił, nie zabijaj. Koniec, kropka. I nie ma tak, ale w takiej sytuacji, nie ma tak w takiej sytuacji. W armii izraelskiej dzisiaj są żołnierki, nawet rosyjskojęzyczne, albo już tam się przyszły na świat, albo z Rosji przybyły i wychowane były w takim tym. Słuchaj, są dziewczyny, które lecą bombowcami. Wyobraź sobie, to jest religia? Nie, one nie wierzą w żadnego Boga, w żadne nic. One wierzą w jedną rzecz. Jak my tego nie zrobimy, to oni przyjdą jutro i nam zrobią to samo.
Ale to też religia zemsty, wiesz.
Ale dobrze, znowu mówiliśmy już o tym.
Religia... <laughs>
Prawo międzynarodowe mówi, masz prawo do odwetu.
To znaczy, ponieważ wyście wczoraj nam zabili w Sderot, miasteczku, tam ludzi, dzieci i tak dalej, my, kiedy nam się zechce, bo ty możesz zrobić odwet, kiedy ci się chce. Na przykład mówi, ponieważ rok temu oni nam zrobili to, to i to, my w tej chwili na przykład proszę tam zabrać tak i tak dalej, i tak dalej ludzi, bo my w ten dzień tam zburzymy wieżowiec. Tak było do tej pory. Aż Netanyahu powiedział, nie będziemy się w to bawić więcej. O, on nie chce się podporządkować prawom międzynarodowym. Nie, ja nie chcę, on powiedział. Czemu nie chcesz? Bo jestem u siebie w domu, w swoim kraju i tak traktuję terrorystów, którzy zabijali przez ostatnie 70 lat obywateli kraju, który ONZ tutaj postawił. To są teraz religijni, bo o religiach mówimy. Ale wśród religijnych jest co najmniej 20 frakcji religijnych w Izraelu. Z pejsami i bez pejsów, z czarnymi jarmułkami, z białymi jarmułkami. Ci wierzą w to, ci tamto, ci noszą meloniki, ci noszą duże kapelusze. Jedni chodzą nawet w szatach szlachty polskiej sprzed pół <laughs> tysiąca lat.
Ale co łączy tych wszystkich religijnych ludzi? Podległość, podległość,
Że ten powiedział, tu będziecie żyć.
podległość, niewolnictwo. Czują się depozytariuszami jakiejś wyższej woli, jakiejś istoty, która nimi animuje, prawda? Czy, powiedz mi, jak ty sądzisz, dlaczego <laughs> taka pozycja połączyła się z duchowością? Przecież ona wydaje się od tejże duchowości leżeć lata świetlne. Bycie niewolnikiem nie ma niczego wspólnego z byciem istotą duchową.
Ale jest łatwiej zabijać niż ożywiać. Zobacz, że na przykład ktoś tak ci już dokuczył, że ty na przykład nie wytrzymujesz i słuszny gniew ciebie opanował, bo ci zgwałcono dziecko, zabili ci męża albo cokolwiek, nie wytrzymujesz. Idziesz i samosąd. Ale to jest naturalna reakcja. Zgodnie z twoim sumieniem ty tłumisz sumienie, idziesz i dziobiesz kogoś, strzelasz do niego i umarł.
No i potem ci lżej.
Teraz i też ci lżej, ale teraz zaczynasz nagle, teraz dajmy na to ktoś ci powie, teraz dobrze, zabiłeś go, ale teraz weź idź i zbaw Weź, bo jeżeli możesz kogoś zabić rękami, weź teraz to dziecko, że ci zabili i ożyw to dziecko. A my możemy to robić, powinniśmy się uczyć ożywiać. Czemu? Bo był jeden, co pokazywał to. I są do dziś ludzie na ziemi, że potrafią kłaść dłonie i uzdrawiać. Jest bardzo łatwo, póki nie ma gościa, powiesić go nie ma, gaz nie ma, kara śmierci zgodnie z prawem. Dlaczego karę śmierci się daje i kat nie musi odpowiadać za to, jeszcze z tego dobrze żyje. Ty wiesz, ile kat w Ameryce zarabia?
Nie mam pojęcia.
No właśnie, to ja nie powiem, żeby nie Ktoś mi powiedział to kiedyś, żeby nie zachęcać. Bo są ludzie, którzy powiedzą, to ja chcę być katem. W Polsce na pewno nikt tak nie zarabia. Więc chodzi o to, że łatwo jest służyć śmierci, a trudno, dlatego mi mówili, I am not Jesus Christ. Jest łatwo iść i zabijać. Zauważ, że z drugiej strony, tak jak tu są męczennicy, tak tu są ochotnicy. Masz na przykład Legia Cudzoziemska. Legion Cudzoziemski to jest legion składający się z bandytów, którzy lubią, tak, to nie są żołnierze, tylko żołdacy, którzy za pieniądze idą i robią to, co robią. Teraz jest modna grupa Wagnera. Izrael wynajął też pewnych ludzi, bo oni dobrze sobie radzą z tym i ich nie obchodzi to, czy oni zabijają dzieci arabskie czy żydowskie. Kto ich wynajmie i płaci, będą zabijać.
Czyli mówisz, że w imię religii jest łatwiej to robić?
Ktoś to robi. Oczywiście, że tak, bo masz alibi. Ja nie chcę zabijać, ale skoro to jest boska wola, to jest napisane w księdze, w Piśmie Świętym, nie dasz żyć niewiernemu i tak dalej.
Czyli wyzwalasz, uwalniasz swoją świadomość od wyrzutów sumienia dzięki religii.
Tak, żeby zatłumić sumienie.
No i ja myślę, że też łatwiej jest wyznawców danej religii, czy to jest religia polityczna, czy to jest religia innego rodzaju, skrzyknąć w jakiejś sprawie.
Każda partia polityczna jest pewnego rodzaju sektą religijną. Oni nawet się tak nazywają: Christlich, Republican, Christlich, Demokratisch. Chrystus nie ma z tym nic wspólnego. Oni ukradli tożsamość Chrystusa. To jest kradzież.
Stąd obecność dylematów moralnych w osądzie politycznym, prawda?
Tak. Tak. Dlatego te Trybunały, które decydują, co będzie uznane za ludobójstwo, a co będzie uznane za niezgodne z prawem międzynarodowym, a co jest samowolą, a co jest zgodne z prawem zabijaniem, a co jest terroryzmem, a co jest bojownikiem. Nic z tych rzeczy. Albo ludzie się mają dogadać, albo niezadowolony ma odejść. Na tym jest koniec. Tak zawsze było. Jest taki film, wiesz, jest taki film, że w ogóle aktorzy nie muszą mówić, Quest for Fire, w poszukiwaniu ognia, w obronie ognia. To się dzieje przed tysiącami lat, gdzie oni jeszcze nie mówią ludzie, ale bez ognia nie można żyć. I oni podkradają sobie, tam pilnują każdy, żeby żagiew jakoś nie złapali mu, bo tu zaraz będzie zimno. Najpierw oni się o to biją, aż w końcu rozumieją, że można się razem ogrzewać. Tam jest też scena, gdzie jest dziewczynka przybiega, znaczy samiczka, niech będzie ludzka, przybiega, która już jest bardziej rozwinięta. I ona się gdzieś tam schyla nad rzeczką czy nad strumieniem, więc tam jeden z samców od razu zobaczył ten towar i pobiegł tam, złapał ją, to ona się śmieje z niego i odwróciła się i pokazuje mu, jak to się robi. To on się patrzy na kolegów, bo on nie rozumie, jeszcze nie znał tej technologii. To on znowu ją odwrócił tyłkiem do góry, to ona znowu hi, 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 tak nie mówi. Jeszcze go tam tłucze. I z powrotem mu pokazuje, to on znowu się patrzy na kolegów, bo on nie zna technologii. To samo jest z ludźmi. Są pewne technologie. Izrael dostał pewne technologie od tego, który powiedział, chcecie, macie tu ląd, ale tam nie może być nic innego. Jest niemożliwe, żebyście żyli obok siebie, bo im nie wolno z wami żyć. Jeżeli są małżeństwa mieszane, Arab z Żydówką lub Żyd z Arabką, to albo kibuc szalom, albo muszą wyjechać. Rodzice i dziadkowie Izraelczyków nie zrobią krzywdy im, będą się krzywić na to. To wszystko, ale u Arabów jest niebezpiecznie. Bracia przytrzymają siostrę, ojciec ją obleje benzyną i podpali, żeby oczyścić sobie nazwisko. Muszą wyjechać.
No, ty mówisz o tych obszarach, gdzie bardzo religia przenika z nacjonalizmem, prawda?
Tak.
To jest takie mocno pomieszane.
O, bardzo szybko. Tak.
A ja bym chciała cię zapytać...
A jeszcze Świadkowie Jehowy, zauważ, też mamy Świadków Jehowy, o których powiem najpierw coś dobrego, nie tylko źle. Podczas II wojny światowej nigdy ani jeden świadek Jehowy nigdzie nie był kapusiem. Nie ma, historycy nie znaleźli czegoś takiego. Jak ktoś znalazł historyków, proszę bardzo nagłośnić. Nigdzie w żadnym obozie koncentracyjnym, gdzie byli też Świadkowie Jehowy, nie było kapusiów. Byli Polacy, byli Żydzi, byli Niemcy, nawet w obozach dla Niemców, bo było, bo Mauthausen powiedzmy dla homoseksualistów i tak dalej na początku. Świadkowie Jehowy nie, ale jako sekta, choć oni twierdzą, że nie są sektą, to jest nieistotne, czy są, czy nie. Nie tak łatwo nie pozwalają odejść. Decydują o tym, czy mogą ludzie razem żyć ze sobą, czy nie, kto z kim może się żenić, czy nie. Przyjechał do mnie z Kanady człowiek, który był w takiej sekcie i tam jest, kazali mu się rozejść z żoną, pójść zejść z żoną z powrotem. Tam decydują, czy mogą mieć stosunki, czy nie. To jest religia jednak. Tak nie ma być. Jesteśmy dziećmi Boga, mamy słuchać głosu natury. Nikt nie ma prawa mi powiedzieć, co tak, a co nie.
Czyli podzielili się ludzie na te różne odłamy religijne po to, żeby walczyć, żeby wymagać...
Jak chcę. Tak. I żeby się czuć lepszym od innych.
Znaczy, nie myślisz, że religia sprowadza się do takiego mocnego powiązania z tym wyobrażeniem właściciela niewolników? Chciałabym cię zapytać, no właśnie,
Jest właściciel niewolników. Czody.
chciałabym cię zapytać, czy nie myślisz, że to się dzieje w oparciu o jakieś substancje, które czasem trudno wyśledzić w poszczególnych odłamach religijnych. Czy to się dzieje na poziomie wibracji, czy to się dzieje na poziomie biochemii, czy to się też dzieje na poziomie informacji?
Wibracje na pewno. Wibracje na pewno, bo tak jak pamiętam, mówiłem ci wtedy o tych polach zmienionego promieniowania na Bliskim Wschodzie, to jak te istoty zamieniły pulsowanie eronów w atomach w inny sposób, to promieniowanie było irytujące. I do dziś, tam gdzie są konflikty dziś na Ziemi, bo później przecież Ziemia pękała, te lądy dryfowały, tam gdzie są dzisiaj krwawe właśnie takie konflikty, gdzie widać normalnie fanatyzm i to nie są zabójstwa, to są morderstwa. Szał.
Tam są promieniowanie tych pól. Ja widziałem w Izraelu, bo tam mieszkałem dwukrotnie, jak czasami było promieniowanie słońca tak silne, że te pola promieniowały i ludzie w autobusach się kłócili, rzucali się na siebie, nie Arabowie i Żydzi. Wszyscy na wszystkich. Kłócili się o byle co. Ktoś tam otworzył okno, a ten chciał siedzieć tylko w klimatyzacji. A tam jakaś pani mówi, ale ja nie mogę, bo ja w klimatyzacji się źle czuję. No to masz pecha, to wysiadaj. Ty nie będziesz mi mówić, co mam robić. Co tu? I już wstawali do siebie. I za gardła się łapali. To jest właśnie pole promieniowania. Na przykład cząstka takiego pola promieniowania jest, wiesz gdzie? Na Cyprze, gdzie Turcy i Grecy co jakiś czas, jak to zaczyna działać, tam się powstaje konflikt. A tak to się nienawidzą po cichu. Ale jest. Bangladesz. Tam jest takie coś. Wszędzie, gdzie są konflikty, tam jest część tych. Nie tylko na naszej planecie satana to zrobiła, też na pewnych planetach naszego systemu słonecznego. Dlatego tak szybko wykupiono działki na Marsie. Ty nie kupiłaś, ale już wyłapali ci.
No nie.
Nawet Wenus już jest pokrojona i częściowe działki są pokupione. To jest dla multimiliarderów.
Do końca nie wiedzą, czym są planety. Nie wiedzą, nie dotknęli, nie posmakowali.
Oni kupują nie swoje, a tamci nie swoje rozdają.
Bardzo dobry religijny obrót <laughs> połączeniem.
Ale jeszcze jedna rzecz, że jeżeli ten życzy sobie, żeby ci zamieszkiwali na tym miejscu i jeżeli na przykład Netanyahu, to jest teraz już tylko symbol, bo to nie jest człowiek, mówi, ja nie jestem w stanie tego zrobić. Na jego miejsce się pchają inni. To nie jest tak, że on nie, to nie rób. Powiedzmy, Putin powie, wiecie co, dobra, zostawmy już to. Dobrze, to zostaw. To zostaw. Ale na jego miejsce się pcha. Ty wiesz, ile osób chce być premierem, prezydentem? To nie ważne. Ty mu powiesz, no tak, ale jesteś niewolnikiem demonów. Ja pamiętam, jak ja siedziałem z Leszkiem, nie powiem nazwiska, z Leszkiem, i to już musi być 40 lat temu, Nie w Argentynie, w Arizonie, nad basenem, w pięknym domu, Polak, bardzo fajny chłop. Siedzieliśmy i piliśmy wszystko, co najlepsze. Ja nie po to uciekłem z PRL-u, żeby teraz tutaj wegetować. Czyli myśmy pili najlepsze alkohole, jedliśmy co najlepsze i on też tam sobie, jak żona nie wiedziała, wynajmował najlepsze ciała w okolicy. Kolorowe, bo tego w domu nie miał. I myśmy rozmawiali, ja wtedy się już troszkę budziłem do życia i mu kiedyś powiedziałem, no dobrze, ale ty właściwie się zaprzedajesz, bo on tam był, jeszcze nie było o demonach. To on mi odpowiedział na to tak. On mówi, słuchaj Roman, jest diabeł, jest Bóg i jesteś ty. Ja idę tam, gdzie mi dobrze płacą. Ja nie po to wyjechałem znowu, ja nie po to wyjechałem z PRL-u, z jakiejś komuny, żeby teraz dziadować w Ameryce. Jeżeli ty mi powiesz, Roman, ty mi powiesz tak, Leszek, słuchaj, Bóg ci daje tyle, diabeł ci daje tyle, ja ci daję dwa razy tyle. Ja natychmiast będę dla ciebie pracował. Dlaczego? Bo dzięki tobie ja nie wegetuję, dzięki tobie ja mam fajne ubrania, dzięki tobie dzieci chodzą do domu, już się obżerają czekoladą. Jak żona poszła do kuchni, dzięki tobie mam, rozumiem, ja płacę tam tę stówkę i ona tańczy jak ja gram. Dlaczego ja mam sobie szukać jakiś tam, gdzie będę sobie sadzić tylko ogródek koło domu i tak dalej. I to był koniec naszej rozmowy, no i dalej już nie.
Być może dlatego, że człowiek się budzi i zmienia wszystko, ale niekoniecznie jest to ścieżka religijna. I dla wszystkich, którzy są bardzo poruszeni tym tematem dzisiaj, mogę powiedzieć jedno, że najważniejszą wibracją na Ziemi, moi kochani, jest miłość. <laughs>
I chodźcie po tej ziemi świadomie. Ja jestem nosicielką radości i promieniuję radością. Ja mówię jako żeńska istota, bo dusza jest duszą po polsku, jest żeńska. Jesteśmy istotą, nie żeńską. Istota jest zawsze nijaka. Czyli jest i męska, i żeńska. Żadne jakieś tam piłowania, podnoszenia, nic z tych rzeczy. Żadne transy, w transie żyją i dokąd to prowadzi. Dusza idzie po ziemi, błogosławi stopami tą planetę. Dusza idzie po ulicy, promieniuje radością, szczęściem, życzy wszystkim dobrze, muzułmanie, katolicy, ewangelicy, alkoholicy, to nic nas nie obchodzi. My promieniujemy miłością.
Bezinteresownie, za darmo. Bądźcie żywą miłością w akcji i płyńcie sobie po ulicach. Zostawcie za plecami świat zewnętrzny, który jest w tej chwili w agonii. Oni tworzą różne inscenizacje i różne nazwy. Przecież jak ktoś mówi coś takiego, tamto się nie udało, ale teraz to my wpuścimy jak to się nazywa, wy nie chcecie wziąć, a my rozpylimy to w powietrzu, będziecie to wdychać. O, to co zrobimy, panie Romanie, nie będziemy oddychać? Będziemy oddychać. Zależy czym będziemy. Oni będą oddychać, a my będziemy wibrować powyżej wibracji tych.
Moi kochani, to ja myślę, że jakaś inspiracja na temat religii się pojawiła na skutek tego odcinka Obserwatorium Romana.
Trzymajmy się z daleka od religii i od polityki.
Jak pięknie powiedziałeś na koniec. To zamykamy dzisiejszy odcinek Obserwatorium Romana. Widzimy się w następnym. <laughs>